Cześć, witam w kolejnej odsłonie Zapytaj Trenera i od razu czytam pierwsze pytanie. Od Patryka. Witam Panie Michale, mam problem ze zbiciem wagi. Mój wzrost wynosi 180 cm, a waga obecna 102. 3 miesiące temu zacząłem trenować MMA, ważąc 109 kg. Po 2 miesiącach osiągnąłem wagę 102, po czym waga stanęła. Po 2 tygodniach postanowiłem spożywać dwukrotnie mniej posiłków, czyli na śniadanie jem 2 kanapki, potem w czasie szkoły jedną i po powrocie do domu lekki obiad. Do tego w dni treningowe po treningu piję karbo. Takie spożywanie posiłków nic nie dało, dlatego proszę o radę. Patryk, musimy sobie tutaj wyjaśnić jedną rzecz, że tak naprawdę to, co teraz spożywasz, jest tak wielkim deficytem kalorycznym, że organizm jest cały czas w stanie takiego niepokoju i dlatego nie możesz zrzucić więcej kilogramów. Wytłumaczę Wam tak naprawdę, jak działa nasz organizm. Nasz organizm w momencie, kiedy jest duży deficyt kaloryczny przez 2-3 dni, zaczyna włączać takie mechanizmy obronne, czyli magazynować tkankę tłuszczową, bo boi się, że nie dostanie pożywienia, czyli nie dostanie energii na podstawowe funkcje życiowe, takie jak nawet oddychanie czy chodzenie, cokolwiek robienie w ciągu dnia. I utrata wagi na samym początku jest związana z tym, że myśmy w ogóle zaczęli cokolwiek robić i organizm jeszcze jest w takim szoku, czyli z nadwyżki kalorycznej przechodzimy w deficyt i on cały czas myśli, że dostanie, a my mu nie dajemy i dlatego zawsze te pierwsze okresy redukcji są takimi okresami, gdzie widać największy ubytek wagi, największe spalanie tkanki tłuszczowej możemy zaobserwować, a potem to wszystko przebiega znacznie wolniej. Dlatego obcinanie bardzo drastycznych kalorii może prowadzić tylko i wyłącznie do spowolnienia metabolizmu, ale my już więcej nie stracimy tej tkanki tłuszczowej, ani nie zbijemy wagi. No, jedyne, co nam się może wtedy przytrafić, to skrajne niedożywienie i taka apatia, a to jest chyba już najgorsze, co może być. Proponuję rozważyć taką wersję, żeby zbilansować sobie przede wszystkim dobrze posiłki, obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Myślę, że przy Twojej wadze 102 kg powinieneś spożywać około 3000 kalorii. Tak ja tylko strzelam i liczę na wprost. Powiedzmy, niech te 3000 kalorii będzie bazą wyjściową dla Ciebie. Odejmij od tego maksymalnie 500 kalorii, czyli 2500 to jest to, co definitywnie powinieneś spożywać każdego dnia. Czy jest to dzień treningowy, czy jest to dzień beztreningowy. Rozłóż sobie racjonalnie kalorie, czyli powiedzmy jakieś 20-30%, 30% z białka, 30% z tłuszczy i 40% z węglowodanów i rozbij to wszystko na 5 posiłków. Takie odżywianie na pewno sprawi, że Twój organizm będzie w stanie funkcjonować, a będąc na i tak deficycie kalorycznym 500 kalorii, będzie spalał tkankę tłuszczową. Takie zdrowe spalanie tkanki tłuszczowej i redukcja wagi według mnie to jest pół kilograma tygodniowo, czyli w ciągu całego miesiąca, jeżeli spalimy 2 kg tkanki tłuszczowej, to jest to wynik naprawdę super. I uwierzcie mi, tego procesu nie da się przyspieszyć. To wynika z funkcjonowania naszego organizmu, z tego, jak i dlaczego spalane są wolne kwasy tłuszczowe i tkanka tłuszczowa w naszym organizmie. I no niestety niektórych rzeczy nie da się przyspieszyć. Tak samo jak budowanie masy mięśniowej nie jest w stanie zachodzić szybciej niż właśnie te pół kilograma tygodniowo, 700 gram. To jest takie naprawdę maks, reszta co przybędzie to będzie tkanka tłuszczowa i woda. I jeżeli ktoś Wam mówi, że przytył 10 kilo w ciągu miesiąca, to gwarantuję Wam, że przynajmniej 7 kilo z tego to jest naprawdę woda, która została zgromadzona w organizmie przez spożywanie dużej ilości węglowodanów. I tak samo jest z redukcją tkanki tłuszczowej. Możemy często spotkać takie opinie, że wow, gdzieś tam pani powiedziała, schudłam 5 czy 6 kilo w ciągu miesiąca, a waży na przykład 60 kg. To jest przede wszystkim na początku efekt zrzucenia wody poprzez redukcję węglowodanów i w ogóle ustabilizowanie jakiejkolwiek diety. Także Patryku, tutaj to, co ty napisałeś, to naprawdę moja córka 9-letnia je dużo więcej. Musisz sobie to przeanalizować jeszcze raz, uwzględnij moje rady w tej chwili, a zobaczysz, że na pewno za miesiąc, za półtorej sytuacja się ruszy, a ty przede wszystkim nie będziesz chodził głodny, nie będziesz, tak jak powiedziałem wcześniej, głodował czy odczuwał dyskomfortu związanego z tym, że jesteś na jakiejś diecie. Tutaj znajdę kolejne pytanie. Mamy Marka jakiegoś. Napisał do mnie właśnie Marek. Czekajcie chwilkę, bo coś z komputerem jest. O. Witam panie Michale. Mam pewną propozycję dla pana. Jestem biegaczem, nie zawodowcem, ale też niezupełnym amatorem. Biegam od 2 lat. Moje rekordy to 10 km w 39 i 35 sekund, a w półmaratonie na 21 km godzina i 28. Oprócz 5 treningów biegowych w tym tygodniu bardzo chętnie wykonuję trening siłowy, który świetnie wpływa na moje osiągi biegowe. Może zechciałby Pan kiedyś nagrać 10-minutowy filmik w pańskiej siłowni, gdzie mógłby Pan pokazać, jakie ćwiczenia wykonywać dla biegaczy i przede wszystkim dla biegaczy. Myślę, że byłoby to bardzo ciekawe, a wiele osób, które w tej chwili biega w maratonach czy w półmaratonach, mogłaby z tego skorzystać. Oczywiście, że na pewno nagramy taki filmik, zwłaszcza że w tej chwili ogólnie bieganie jest bardzo w modzie i coraz więcej osób można zobaczyć nawet czy tutaj przy plaży w Trójmieście, czy w różnego rodzaju parkach, na ścieżkach zdrowia, że bardzo dużo osób biega. Także na pewno to uwzględnimy i nagramy taki materiał z ćwiczeniami właśnie, jakie mogliby stosować biegacze. Następne pytanie tutaj mam od Mariusza. Mam dość poważny problem z nadwagą. Ważę 136 kg przy 196 cm wzrostu. Od półtorej miesiąca próbuję coś z tym zrobić. 4 razy w tygodniu ćwiczę na siłowni, a wieczorami biegam. Ale do sedna, czy w moim przypadku dobre są serie 15-20 powtórzeń i jaką suplementację byś mi polecił? Obecnie od miesiąca stosuję tylko izolat. No Mariusz jest kolejną właśnie osobą, która tak naprawdę na pewno ma źle zbilansowaną dietę, bo musicie zdawać sobie sprawę z bardzo ważnej rzeczy, że 75% sukcesu to naprawdę jest dieta. Ja to będę w każdym moim odcinku podkreślał i powtarzał do znudzenia, ale nie dzieją się cuda, nie ma cudownych suplementów, nie ma cudownych planów treningowych, które pozwolą Wam zrzucić, nie wiem, dziesiątki kilogramów tłuszczu z siebie przy złym odżywianiu. Trening jest tylko bodźcem dla organizmu i takim motorem napędowym naszego metabolizmu. My możemy poprzez wysiłek fizyczny rozpędzić nasz metabolizm, ale to, co będzie się działo dalej, jest tylko i wyłącznie rolą diety, czyli czyste jedzenie z lekkim deficytem kalorycznym, jak już wcześniej wspomniałem przy okazji pierwszego pytania. A tutaj pytanie, czy trenować w zakresie 15-20 powtórzeń. Tak się właśnie przyjęło, że trening redukcyjny, czyli trening rzeźbiący nasze ciało, że się tak wyrażę, powinien mieć większą liczbę powtórzeń. Ja osobiście się z tym nie zgodzę, z tego względu, że w momentach, kiedy my trenujemy na przykład ciężko i budujemy masę mięśniową, Te mięśnie są silne, twarde, zbite, mocne i w momencie, kiedy my nagle obcinamy drastycznie kalorie, przechodzimy na dietę redukcyjną z dużym deficytem i ściągamy ciężary kosztem ilości powtórzeń, gdzie wcześniej tego nie robiliśmy, to staną się dwie rzeczy. Poprzez deficyt kaloryczny na pewno pogorszy się nasze samopoczucie i z racji tego, że tych kalorii nie jest dużo, będziemy słabsi, a oprócz tego my jeszcze ściągamy obciążenia i zwiększamy ilość powtórzeń, czyli ten mięsień dostaje inny bodziec do pracy bardziej wytrzymałościowej, ale nie dostaje bodźca do utrzymywania swojej masy i nie dostaje bodźca do utrzymywania swojej siły. I stąd często jest tak, że osoby w okresach cyklu masowego, na przykład tak jak tutaj Mariusz waży w tej chwili 136 kg, po redukcji może ważyć na przykład 90. I dlatego tłumaczę cały czas tutaj moim podopiecznym też, żeby nie robili rewolucji w swoich planach treningowych i w odżywianiu w jednym czasie. To powinno zachodzić wszystko stopniowo. Najpierw ustabilizować sobie dietę z lekkim deficytem, trenować tak jak trenowaliśmy i dokładać sesję treningu cardio, bo to trening aerobowy jest odpowiedzialny za spalanie wolnych kwasów tłuszczowych. Trening siłowy oczywiście też spala kalorie i intensywny taki trening na zasadzie treningów HIIT może bardzo mocno nasilić właśnie lipolizę tłuszczu, ale przede wszystkim dieta. Skupmy się na tym, żeby ta dieta była naprawdę racjonalna i żeby to od niej się wszystko zaczynało. Bo tak jak powiedziałem, nie ma cudownych suplementów, dlatego nie polecę Ci tutaj na razie żadnych suplementów, bo na samym początku powinieneś ustabilizować tą dietę. A jeżeli już w ogóle byś chciał stosować cokolwiek, to najpierw zastosuj coś łagodnego na bazie L-karnityny, wyciągów z zielonej herbaty i dopiero później gdzieś tam można sobie dokładać troszkę mocniejsze rzeczy. Ale to już naprawdę ja stosuję takie rzeczy dopiero wtedy, kiedy widzę, że tej tkanki tłuszczowej zostało niewiele i gdzie organizm, dieta i trening już sobie tak dobrze z tym wszystkim nie radzą. To wtedy można zastosować jakieś właśnie wspomagacze redukcji tkanki tłuszczowej. Ale wcześniej uważam, że jest to naprawdę zupełnie niepotrzebne i wystarczy tylko dobrze wszystko zbilansować, dobrze ułożyć i na pewno będą z tego wszystkiego efekty. To na dzisiaj wszystko w tym odcinku Zapytaj Trenera. Piszcie do mnie maile.
I też taka prośba. Oglądajcie wcześniejsze odcinki, bo bardzo wiele pytań się powiela i potem się denerwujecie, że na przykład ja nie przeczytałem, czy wysyłacie mi znaki zapytania, a wystarczy tylko trochę zerknąć. W tej chwili fajnie jest wszystko opisane, w którym momencie filmu jest odpowiedź na jakie pytanie, także naprawdę wystarczy tylko poświęcić chwilę, a na pewno znajdziecie zbliżoną odpowiedź ze swojego pytania. Pozdrawiam.